W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wygląda dysk twardy razem z kieszenią serwerową do serwerów, tutaj w tym wypadku firmy H P, H P, którą znacie prawdopodobnie z laptopów H P. A jest to, tutaj widzimy kieszeń serwerowa, tak wygląda. Tutaj jeżeli widzicie napisane siedemdziesiąt dwa gigabajty, serial S C S I, czyli to jest po prostu normalnie S A S, interfejs S A S, czyli nowsza wersja S C S I. Dysk twardy tutaj operuje na prędkości piętnastu tysięcy obrotów, widzimy, i czyli dwa razy szybszy od takich popularnych dysków, które macie w domach. Jest to wersja S A S, siedemdziesiąt dwa gigabajty w sam raz na system operacyjny. Znajduje się to w takiej kieszeni. A widzicie, tu jest specjalna kieszeń. E, oczywiście jest ona zamontowana, ten dysk jest zamontowany tutaj za pomocą takich śrubek. E, i tutaj. E, i tutaj macie specjalne do wyciągania. Naciskacie, pojawia się taki uchwyt i wyjmujecie normalnie z serwera. E, w jednym z następnych odcinków pokażę Wam, jak wygląda wkładanie i wyjmowanie z serwera. A tutaj wkładamy, jak wkładamy go do serwera, do kieszeni serwerowej. Więc widzicie, bardzo prosta sprawa. E, tutaj oczywiście można wyjąć ten dysk. Potrzebujecie śrubokręcika. Śrubokręcika potrzebujecie, żeby wyjąć ten dysk. Prosto odkręcacie. Tutaj tak pokażę Wam, ponieważ niektórzy nie widzieli dysków serwerowych. To jest dysk dwa i pół cala, więc taki rozmiar jak w laptopach. Ale takie dyski się stosuje w serwerach. Jeszcze sekundę. Pokażę przy okazji, zobaczycie, jak wygląda sama kieszeń. Bez dysku. Dyski S A S mają to do siebie, że, że dyski SATA mogą być wkładane do, do serwera z kontrolerem S A S, ale z kolei ten dysk S A S nie może być włożony normalnie do, do komputera, który obsługuje tylko serial A T A. Więc teraz pokażę Wam, jak się wyjmuje. Po prostu się podnosi, tak? To jest ten interfejs, widzicie, S A S. Więc on jest bardzo podobny.
Znaczy po prostu to jest inne złącze, tak? A tak wygląda sama, sama widzicie, taka kieszeń serwerowa i każda z linii serwerowych posiada takie kieszenie. Przeważnie im nowszy model serwera, tym kieszenie inne. Więc tu widzicie, tak wygląda. A jak chcemy włożyć dysk, to tutaj widzimy, tutaj wkładamy normalnie. O, przepraszam bardzo, się pomyliłem tutaj z włożeniem, tak jak pokazuję. Z tyłu jest złącze, tak, tutaj jest złącze i tutaj macie otwory, w które po prostu wkręcacie te śrubeczki i tak dysk wkładacie do serwera. Oczywiście to jest dysk, który można wymieniać w trakcie pracy, więc nie musicie wyłączać komputera, żeby wyjąć dysk z serwera, tak? Tak jak mówię, chciałem wam pokazać dla tych, którzy nigdy nie widzieli dysków twardych stosowanych w serwerze.